Dobry wieczór, Jacek Szymczak. Witam i zapraszam na rozmowy nocą. To kolejny wieczór, kiedy chcemy na spokojnie porozmawiać o tym, co dla nas ważne, co wpływa na nasze życie, także o tym, co nas smuci i cieszy. Zostańcie więc z nami i porozmawiajmy. Już za około pięć tygodni zaleją nas reklamy cudownych diet, specyfików i urządzeń, które sprawią, że w mgnieniu oka stracimy zbędne kilogramy. No bo kto z nas nie chciał od nowego roku zabrać się za poważnie, na poważnie za swoją kondycję, policzyć kalorie, zrezygnować ze śmieciowego jedzenia i skrupulatnie przestrzegać dobowego poziomu wymaganych kroków. Za kolejne pięć tygodni sfrustrowani, zmęczeni, będziemy rozglądać się za pastylkami, dietami cud, które zagwarantują nam wymarzony efekt bez wymagających wyrzeczeń. Wiele z tych terapii sprawia, że jedynie co szybko tracimy, to zdrowie. W Polsce nadwagę ma już trzech na pięciu dorosłych Polaków, a co czwarty jest otyły. Dlatego porozmawiamy dzisiaj o tym, jak mądrze schudnąć, gdzie słowo mądrze wraz z cierpliwością i roztropnością są kluczami do sukcesu. W ostatnich dniach usłyszeliśmy o płynących z Danii dramatycznych historiach osób, które stosując popularne leki na odchudzanie i cukrzycę straciły nie tylko kilogramy, ale także wzrok. Dziś otrzymały od rządu w Kopenhadze odszkodowania z powodu utraty zdrowia.
Jeg har prøvet
Próbowałem schudnąć na wszelkie możliwe sposoby i było niezwykle trudno, ale słyszałem dobre rzeczy o tej terapii, więc to właśnie wybrałem.
er simpelthen efter min kone.
Krzyknąłem do żony, żeby zobaczyła, co się dzieje, bo nie widziałem na prawe oko.
Są to pojedyncze przypadki. Oczywiście nie możemy bagatelizować, bo narząd wzroku jest bardzo ważny, ale choroba otyłościowa to jest bardzo duża skala i leczymy wiele tysięcy, wiele milionów pacjentów na świecie skutecznie i pozbywamy się głównej choroby. Leczenie choroby otyłościowej to jest bardzo złożony proces, który jednym lekiem jesteśmy w stanie wyregulować poziomy glikemii, czyli poziomy cukru, uregulować ciśnienie, poprawić profil lipidowy i poprawić wiele elementów, z którym pacjent zmaga się w otyłości, czyli na przykład brak uczucia sytości.
Leki były przyjmowane i są wciąż pod kontrolą lekarzy z tego powodu, że no, bałabym się podejmować jakby próby korzystania z, z, ta, z takich leków samodzielnie.
A jak jest u was? Schudnęliście, chudniecie albo bardzo chcecie schudnąć? Może chcecie się podzielić Państwo z nami jakimiś swoimi sposobami na zrzucenie zbędnych kilogramów? Porozmawiamy, porozmawiamy dzisiaj właśnie o tym dzisiaj z panią Marceliną Paszkowską. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Marcelina jest dietetykiem klinicznym i dietetykiem sportowym. Longevity Plus też taką platformę reprezentuje. Witam serdecznie.
Dzień dobry, miło mi.
Zacznijmy od wysokich lotów, wysokiej półki, takiej filozoficznej. W dziewiętnastym wieku niemiecki filozof Feuerbach powiedział, człowiek jest tym, co je. Podpisałaby się pani pod jego tezą?
Oczywiście, stuprocentowo zgadzam się.
Mhm.
Jesteśmy dokładnie tym, co jemy i tutaj też przytoczę bardzo popularne stwierdzenie wysnute jeszcze wcześniej, że zdrowie zaczyna się w jelitach i też o te jelita powinniśmy dbać. Ale oczywiście jak najbardziej to, co spożywamy, wpływa na parametry zdrowotne oraz nasze codzienne samopoczucie czy sylwetkę.
Polacy mają problem z wagą?
Zdecydowanie. Nie tylko Polacy, myślę.
Mhm. Co jest, co jest takim, można powiedzieć, główną przyczyną, praprzyczyną tego, że no właśnie nabieramy, nabieramy kilogramów, styl życia, to co jemy, a być może też, no to też, że coraz bardziej też jesteśmy leniwi.
Myślę, że jest to połączenie różnych czynników. Niewątpliwie jako pierwszy możemy wytypować dietę, ale do tego dochodzi niski poziom aktywności fizycznej, spożycie alkoholu czy zaburzenia rytmu dobowego, stres codzienny i zbiór tych wszystkich.
To gdzie popełniamy takie główne grzechy, no właśnie w naszej diecie?
Wysoki nadpodaż energetyczna, wysoki stopień przetworzenia żywności.
Jaka to jest przetworzona żywność?
Przetworzona żywność to jest taka y, żywność spożywana na mieście, żywność szybka, typu fast food, gotowe produkty, które są oferowane przez liczne sklepy, na przykład pizze gotowe, produkty, które wkładamy do mikrofalówki i zaraz są gotowe, nie przygotowywujemy ich samych. To jest właśnie przetworzona żywność.
Biała śmierć, sól, cukier?
Cukier, zdecydowanie. Mhm. Sól w nadmiarze też, aczkolwiek myślę, że tutaj bardziej obstawiałabym na cukier.
Mhm. Co, co możemy właśnie, jakie powinno nam towarzyszyć myślenie, kiedy bierzemy się za odchudzanie, czy za takie całościowe, taką całościową redukcję też no, masy, masy ciała? I co powinniśmy mieć w głowie? Jaki, jaki cel, jakie, jaką pewną filozofię też działania, żeby zrobić to w mądry, roztropny i odpowiedzialny sposób?
Myślę, że przede wszystkim musieli, musimy w takiej sytuacji nastawić się na proces zmiany długofalowy. Bardzo częstym błędem w odchudzaniu jest to, że my nie ma, brak nam cierpliwości. Nie chcemy szybkich efektów, przez co rzucamy się na diety głodowe, restrykcyjne, które nie są odpowiednim postępowaniem żywieniowym. Powinniśmy, my musimy mieć świadomość, że tak samo jak nic nie popsuło się w jeden dzień czy tydzień, tak samo się nic nie naprawi. Musimy nastawić się na zmianę nawyków żywieniowych czy stylu życia, bo bardzo często nadmierna ilość tkanki tłuszczowej Idzie w połączeniu z niskim stopniem aktywności, także z jednej strony zmieniamy dietę, ale też wypracowujemy nawyk aktywności. Musimy nastawić się na proces długofalowy w takim procesie i zmienić swoje nastawienie. To jest pierwszy krok.
A na otyłość, na, na nadwagę możemy patrzeć jako na, na chorobę, też właśnie skonsultować nasze działanie z lekarzem, z dietetykiem. Czy...
Generalnie otyłość, czyli kiedy nasze B M I jest powyżej trzydziestu, jest stanem chorobowym zagrażającym życiu, a jeżeli, yy, i naszemu zdrowiu. A jeżeli już wchodzimy w ten etap nadwagi, czyli masa ciała nie jest prawidłowa, ale nie jest to otyłość, to już powinna nam się zapalić taka czerwona lampka, że jesteśmy na, na dobrej drodze do otyłości, czyli do choroby.
A powiedzmy szybciutko, jak policzyć to B M I w swoim przypadku, jeżeli nasi widzowie mogą teraz wziąć kartkę i długopis i wykonać taki być może też trudny, trudne równanie. Co tam?
To jest bardzo proste. W dzisiejszych czasach mamy kalkulatory w internecie, także polecam wpisać sobie kalkulator B M I, wpisujemy swój wzrost, wpisujemy swoją wagę, mamy wyniki i od razu też bar-, bardzo często jest interpretacja, czyli
Jaki wynik powinien nas zaniepokoić?
powyżej dwudzie-, B M I powyżej dwudziestu pięciu od-, oznacza nadwagę, B M I powyżej trzydziestu otyłość. Mamy otyłość pierwszego stopnia, drugiego, trzeciego. Także im w-, wyżej B M I, tym w, w któryś stopień otyłości, e, wchodzimy i to już jest stan chorobowy. To już jest choroba, którą należy leczyć.
Jest z nami, jest z nami pan Jan z miejscowości Raj. Dobry wieczór, panie Janie. Halo, słyszymy się?
Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Mam takie pytanie tutaj. Chciałem tutaj bardzo szybko schudnąć, prawda? Zawsze tutaj od wczoraj zacząłem ćwiczyć, no ale niestety tutaj się ten efekt jojo pojawia. Jak tutaj dobrze schudnąć, bo tutaj akurat mam problem z tymi kilogramami, prawda? To się cały czas, ja cały czas tyję, prawda? Jak tutaj można dobrze schudnąć? Czy tutaj ma pani jakąś radę?
Znaczy tak, przede wszystkim, żeby schudnąć, musimy zachowa-, zachować deficyt energetyczny w diecie. E, także tutaj aktywność fizyczna oraz, y, liczenie kalorii, ale też
A skąd wiadomo, ile kalorii potrzebujemy?
tutaj, y, to jest kwestia indywidualna. Nie mo-, nie mogę powiedzieć zero-jedynkowo, ile każda osoba po-, potrzebuje, bo to jest uzależnione od naszych parametrów wyjściowych, czyli kobieta, mężczyzna, wzrost, masa ciała. Y, polecam do oszacowania wydatku energetycznego mm, y, zegarki sportowe.
Tutaj wie...
Teraz mamy urządzenia, które p-, p-, są spersonalizowane, s-, nosimy taki zegarek i on nam wskazuje nasze zapotrzebowanie energetyczne.
Halo, halo?
Tak, tak?
Tak, wie pani co, tutaj ja słyszałem, że tutaj od cukru się tyje w zasadzie, tak? Więc od, nie od kalorii, tylko od cukru, prawda? Ja tutaj staram się nie jeść tego cukru, prawda?
Znaczy miejmy na uwadze, że znaczy tak, po pierwsze cukier może być wszędzie, ale po drugie nawet najzdrowsze jedzenie, czyli dobre jakościowo, dieta, która nie obejmuje cukru, ale będzie z nadwyżką kaloryczną, też nadpodaż energetyczna będzie y, akumulowana w postaci y, zapasowej energii, czyli tkanki tłuszczowej.
No i cukier może być wszędzie. To się jest.
Także absolutnie też nie możemy powiedzieć, że osoba, która nie je cukru, ona musi chudnąć, bo może popełniać inne błędy dietetyczne. Tutaj priorytetem jest oszacowanie, ile ja spalam kalorii, czyli jeżeli pan podejmuje aktywność fizyczną, jaką ilość energii ona wydatkuje i pytanie, jak często jest podejmowana, bo jeżeli dwa trzy dni w tygodniu pan podejmuje aktywność fizyczną, pytanie, co się dzieje w inne dni, bo być może te inne dni są z niską, niskim poziomem aktywności i już same w sobie stwarzają niskie zapotrzebowanie organizmu na energię. Także po pierwsze deficyt, kontrola tego, ile ja jem, a po drugie sama jakość diety też jest kluczowa, bo nie chodzi o to, żeby z, z, wziąć sobie dietę o bilansie tysiąc pięćset kalorii i dostarczać tysiąc pięćset kalorii z batonów, McDonalda czy przetworzonej żywności.
Panie Janie, życzymy powodzenia w tych staraniach o właśnie o, o zdrową dietę.
Oczywiście.
Skoro zaczął pan wczoraj ćwiczyć, to prosimy nie, nie odpuszczać. Ale też czy nie popełniamy takiego błędu, że no właśnie ten pierwszy tydzień, drugi tydzień takiego wzięcia się za siebie jest taki z wysokiego C, tak? To znaczy króluje zielenina na naszym stole, tak? Znaczy biegamy, chodzimy, czasem dźwigamy ciężary, ale potem tak naprawdę tracimy zapał.
Jest aktywność. Tak, to jest bardzo częste i to jest to, o czym wcześniej mówiłam, czyli to, że mam, chcemy dużych efektów w krótkim czasie. Brakuje nam cierpliwości i absolutnie tego typu postępowanie po pierwsze nie da oczekiwanych efektów, ale po drugie też nie zbuduje właściwych nawyków żywieniowych, bo to chodzi o to, żeby zmienić swój, swój styl życia, utrwalić właściwe nawyki żywieniowe i styl życia, który po pierwsze pozwoli nam zredukować ilość tkanki tłuszczowej, ale po drugie utrzymać też tą sylwetkę, którą my sobie wypracujemy.
Czy jako dietetyk kliniczny spotykała się pani z, no właśnie z ofiarami takich szybkich terapii, tak? Takich diet, diet cud.
Oczywiście. Oczywiście, to wiąże się z, z, z dużym zniechęceniem, też bardzo częstym błędem osób, które chcą coś zmienić, to jest rezygnacja kompletnie ze słodkiego smaku. Jest osoba, która lubi smak słodki, ma problem ze słodyczami na, te, na co dzień i ona stwierdza, że ona musi przestać jeść słodycze, bo to ją gubi, ale lubi słodki smak. Wytrzyma tydzień, dwa po, i mijają dwa tygodnie, pęka, rzuca się na słodycze, nadrabia to, co e, prawda, zaoszczędziła. Także ja jestem, i też tego uczę swoich e, pacjentów, zwolennikiem zdrowej, zbilansowanej diety i w takiej diecie jest naprawdę miejsce na wiele rzeczy, w tym też na słodki smak.
A kiedy sięgnąć po farmakologię?
Jeżeli ona jest konieczna, w, w koniecznych wskazaniach klinicznych, absolutnie dobrym rozwiązaniem nie jest to, że pacjent wpada na pomysł, chcę schudnąć, to załatwię sobie receptę na Ozempic, Wezmę Ozempic, nic nie zmienię, po prostu będę na diecie głodowej, bo tak to się kończy. E, także absolutnie nie, aczkolwiek miejmy na uwadze, że to jest lek, który znajduje zastosowanie w cukrzycy, w leczeniu cukrzycy typu drugiego oraz leczeniu otyłości. Także są wskazania u niektórych pacjentów, żeby taki lek zastosować, aczkolwiek najpierw próbujemy naturalnymi metodami.
Tak, żeby uczynić le- jedzenie lekarstwem, tak? To znaczy, że to, co jemy, może nas leczyć.
Dokładnie. Tak.
Jest pan Albert z nami. Dzwoni pan Albert z Żywca. Dobry wieczór, panie Albercie.
Dobry wieczór, z tej strony Albert z Rajczy.
Dobry wieczór.
Ja chciałem opowiedzieć swoje doświadczenie z odchudzaniem, ponieważ mimo swojego młodego wieku wielokrotnie próbowałem się odchudzać. Jednak to się zawsze wiązało z tym, że po prostu zniżało się poziom motywacji i po prostu w pewnym momencie już się kończyło tym, że po prostu wracam do swojej formy. Moim zdaniem ciężko określić, jak zdrowo schudnąć, ponieważ w dobie social mediów, powiedzmy szczerze, szamanów, trenerów personalnych, pokazanie tego, jak to wygląda z perspektywy zwykłego człowieka, by nie kupiło. Mam takie doświadczenie z odchudzaniem, że fajnie jest zrzucić szybko dwadzieścia kilo, ale później jest czterdzieści kilo <laughs> do przodu.
Tak, tego typu efekty daje postępowanie typu rzucamy się na dietę głodową, eliminacyjną, traktujemy proces redukcji masy ciała jako etap, etap przejściowy i wracamy do tego, co było wcześniej. Podejrzewam, że tego typu postępowanie też było w Pana przypadku.
Tak. Mhm. Ale też, też chodzi o to, że teraz jestem w fazie tak zwanego sprawdzania, co jest dla mnie odpowiednie i powiedzmy szczerze, internet bardzo, bardzo nie pomaga w tym.
Dokładnie. Mhm. Tak, zdaję sobie sprawę. Tak, bo mamy bardzo dużo informacji. Kiedy polegamy, bardzo się zagłębiamy w te informacje, stajemy, nie wiemy, co, co wybrać, co jest dobre, co jest złe i gdzieś tam gubimy się w gąszczu.
I mamy za dużo też takich pseudotrenerów, pseudodietetyków, którzy mówią, tego nie jedz, tego nie pij, tego nie rób, tego nie rób. I człowiek jest po prostu w takiej mgle informacji.
Panie Albercie, bardzo dziękujemy za pański telefon i pytania. Wydaje mi się, że to też jest bardzo ważne, że no właśnie, żeby porozmawiać z kimś, kto nas zna, zrobi nam badania krwi, pozna stan naszego zdrowia.
Tak, indywidualnie nasze niedobory zdefiniuje, ponieważ tutaj też warto wspomnieć o tym, że niedobory witamin, jak na przykład witamina D w organizmie, też są blokerami procesu redukcji masy ciała.
My postanowiliśmy dzisiaj zapytać mieszkańców Krakowa o to, jaka według nich najlepsza dieta działa w ich przypadku. Posłuchajmy się, co myślą i mówią w Krakowie.
Co najlepiej działa na utratę wagi według ciebie?
Hmm, no nie wiem, no, ja, ja, ja bym powiedział, że e, no, ograniczenie węglowodanów.
No i nie jedzenie nadmiernych ilości, nie? Czyli mniejsze porcje i, i mniejsza ilość węglowodanów to jest to, co ja myślę, że może wpływać na utratę wagi.
Kupując produkty spożywcze, przede wszystkim patrzeć na ich skład. Co jest na pierwszym, drugim, trzecim, czwartym miejscu, bo coś, co brzmi pierwotnie jako coś dobrego, zdrowego, może być pełne cukru, soli, e, jakichś innych E. Nie wszystkie E są złe, ale e, no, trzeba na to patrzeć.
Na pewno ograniczenie słodyczy, pieczywa, ruch, to pomaga na pewno bardzo. Dłuższy czas nie, nie kontrolujemy to, co jemy i kiedy, i jak, i ile. No, potem przychodzi chęć wyregulowania tego, ale potem różne sprawy, życie, <laughs> obowiązki jakieś tam, no. No i tak człowiek to potem odpuszcza, no. Tak, takie moje zdanie z własnego właściwie doświadczenia.
No mniej jeść, więcej ćwiczyć. Mniej więcej tyle, no. Mniej słodyczy.
Teraz jest modny na przykład post przerywany, więc wiem, że niektórzy to robią, ale myślę, że po prostu no zmniejszenie ilości przyjmowanych kalorii. W sensie, że musi być deficyt kaloryczny i tylko wtedy można schudnąć, z tego co słyszałem.
Na pewno nie powinniśmy pić napoi gazowanych, wysoko słodzonych, bardzo znanych producentów światowych. To tego pod żadnym pozorem, chyba że rzeczywiście jako tam lekarstwo na, na jakieś bóle żołądka, bo to podobno pomaga, ja nigdy nie próbowałem. Co powinniśmy jeść? No, na pewno dania gotowane, gotowane na parze, czy pieczone w piekarniku, nie smażone na tłuszczu.
Dużo się ruszać, chodzić na spacery codziennie, robić kroki yy, i jeść dużo warzyw i dużo mięsa też, żeby było białko.
Skąd wynika to, że mamy słabą wolę?
Może za duże cele sobie jakieś nakładamy i trzeba by jakimiś małymi krokami zacząć. Od treningu na przykład pięć minut, potem dziesięć.
Może jakieś takie ogólne zmartwienia i obowiązki życiowe sprawiają, że no, człowiek ma ochotę robić to wszystko, wiem po sobie, ale przychodzi szara rzeczywistość i dzień wypełniony obowiązkami i trochę na przykład to <laughs> takie jedzenie tych niezdrowych rzeczy jest taką odskocznią też.
I to były złote rady, recepty na zdrowe, szczupłe życie z Krakowa. Chociaż ja proponuję, żeby że chyba puścimy Państwu tą sondę też za miesiąc, jak będziecie objedzeni po świątecznym, po świątecznym stole. Jest z nami pan Andrzej, który dzwoni z miasta, które ma najdłuższy dworzec kolejowy, z Aleksandrowa Kujawskiego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, potwierdzam. Mam tutaj pytanie odnośnie alkoholu, ponieważ mówiła Pani, że ważne jest liczenie kalorii. Teraz podam praktyczną moją sytuację, czyli wypijam codziennie czteropak piwa, to jest około tysiąca kalorii, zjadam jeden warzywny, to podkreślam warzywny posiłek, który plus minus plus białko, mięso ma około pięćset kalorii, to jest razem półtorej tysiąca. Mówiła Pani, że ważne jest w liczeniu do schudnięcia kalorii, czy mam półtorej tysiąca, czy powinienem chudnąć? Więc o to chciałem zapytać i pozdrawiam pana Janusza Palikota, którego bardzo cenię za rozwijanie w Polsce branży alkoholowej. Dziękuję bardzo.
Kłaniam się nisko. No właśnie, ważne, ważne, ważne pytanie o alkohol.
Ważne, po pierwsze jest deficyt kaloryczny, ale też jakość spożywanego pokarmu, czyli z jakiego źródła my dostarczamy kalorie w diecie. Także tutaj model żywienia, który pan przedstawił, opierający się na czterech piwach oraz sałatce, zdecydowanie nie sprzyja redukcji masy ciała ani odżywienia od organizmu, bo alkohol jest trucizną dla naszego organizmu, bo posiada wysoki indeks glikemiczny, który definitywnie nie reguluje w sposób właściwy parametrów zdrowotnych. Nie zalecam takiego modelu żywienia.
W sądzie usłyszeliśmy o poście przerywanym. Co to takiego?
Tak. Post przerywany jest to model żywienia, kiedy robimy duże odstępy między jednym a drugim posiłkiem, czyli między kolacją a śniadaniem.
Mhm. Znaczy można powiedzieć, mhm, że my cywilizacyjnie no, jemy najwięcej jakby w historii bycia człowiekiem, prawda?
Tak zwane okno żywieniowe.
Znaczy, że, że bardzo często też sposób przyjmowania posiłków, czas przyjmowania posiłków no, był taki, który nam też pozwalał na zupełnie inny, inne przetwarzanie energetyczne tych, tychże przy, przy, posiłków, prawda?
Tak, zdecydowanym problemem dzisiejszych czasów jest to, że my jemy za dużą ilość posiłków. Często jest to z podjadaniem, czyli ja jem główne posiłki, ale pomiędzy nimi podjadam sobie a tu ciastko, czekoladę, jabłko, co prowadzi do zaburzeń metabolicznych i negatywnie rzutuje na proces redukcji masy ciała.
A jak wygląda to połączenie między, no właśnie, między głową a żołądkiem tak naprawdę? Znaczy, na ile też to, w jakim stanie się kondycji, w kondycji takiej psychicznej znajdujemy, tak? Przeżywamy jakieś kłopoty, jesteśmy w depresji, przeżywamy jakiś ciężki, ciężki stan też emocjonalny, sprawia, że no właśnie jedzenie, czy podjadanie, ale też przybieranie na wadze jest takim efektem też tego, co się dzieje z nami wewnątrz.
Zdecydowanie jelita i nasz mózg są połączone i tutaj regulacja przekazywania komunikatów działa w dwie strony, ponieważ zły nastrój źle wpływa na jelita, ale też zły stan jelit będzie negatywnie rzutował na nasz nastrój. Także oczywiście tutaj stany czy momenty w życiu, które, o którym pan wspomniał, będą mogą wpływać na złą relację z jedzeniem czy nadpodaż energetyczną, aczkolwiek no tutaj też powinniśmy my na tym pracować, czy ewentualnie zasięgnąć e, porad spe- specjalisty, żeby ewentualnie rozładowywać stres w inny sposób, aniżeli zajadanie, na przykład wybrać aktywność fizyczną.
Bo wydaje mi się, że też ten błąd, który popełniamy bardzo często, biorąc się za różnego rodzaju diety, polega na tym, że dosyć wyrywkowo patrzymy na swoje ciała, nie w taki holistyczny sposób, tak? Czyli że szukamy też przyczyny i skutków, że patrzymy też, na ile też nasz sposób życia jest winowajcą tego, jak przybieramy na wadze, a nie tylko to, co, to, co jemy, czy o jakich porach, prawda?
Tak, tutaj w kontekście redukcji masy ciała oczywiście dieta jest złotym standardem, ale nie wszystko zaczyna się i kończy na talerzu, także też inne aspekty, takie właśnie jak aktywność fizyczna, sen, stres mają wpływ. Także tutaj zdecydowanie powinniśmy patrzeć na proces odchudzania holistycznie i skupić się na budowaniu zdrowych nawyków żywieniowych, bo tak mając przykłady naszych dzisiejszych gości, no to widzimy, że jeżeli coś wprowadzamy na chwilę, efekt jest na chwilę, wracamy do tego, co było wcześniej, wraca to, co było wcześniej. Także to musi być etap i muszą być zmiany.
Do tej pory było bardzo takie męskie patrzenie na dietę. Mamy na całe szczęście panią Zofię, która do nas zadzwoniła. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pani walczy z kilogramami, czy, czy ma pani jakiś złoty przepis na to, żeby tych kilogramów się pozbyć?
Dobry wieczór.
Nie, ja, ja, ja walczę z kilogramami, ale właśnie mam pytanie troszeczkę odwrotne. Chodziło mi o to, czy sama, sama dieta jest w stanie pomóc w schudnięciu. No to, to jakby jest to logiczne, tak? Ale mam na myśli problemy związane z brakiem ruchu, kiedy jest niemożność uprawiania sportu, czy jakiegoś większego poruszenia się, jest to związane z problemami z poruszaniem się.
Mhm.
Mhm.
Tutaj,
Dziękujemy bardzo za pani telefon i odpowiadamy już.
tutaj już mamy gorszą sytuację. No też pytanie, w jakim stanie klinicznym jest pacjent, czy nawet nie, nie może podejmować aktywności typu spacery, bo jeżeli nie może podejmować aktywności o wyższej intensywności, oczywiście się musimy dostosować, ale jak najbardziej wtedy spacery by mogły być, ratować, ratować sytuację, ale jeżeli jest pacjent faktycznie unieruchomiony, no to tu, tutaj tylko i wyłącznie dieta, no i tutaj jest dieta nisko, niskokaloryczna. Aczkolwiek no pytanie o, o stan zdrowia i ewentualnie współpracę z fizjoterapeutą czy rehabilitantem, żeby też doprowadzić do momentu, kiedy pacjent będzie mógł podejmować aktywność fizyczną.
Mhm. Czy jest taki wiek, po którym można powiedzieć już ciężko nam schudnąć, tak? Powiemy sobie, no jesteśmy w jakimś już momencie, ten numer PESEL nie da się go oszukać i można powiedzieć, że już o wiele trudniej jest w jakimś wieku schudnąć. Czy każdy ma na starcie y, szansę?
Znaczy generalnie na pewno każdy z nas ma szansę. Nie możemy powiedzieć tak, że ja mam tyle i tyle lat, PESEL taki i taki i to już jest dla mnie wyrok, prawda, ponieważ ja muszę wyglądać tak, a nie inaczej. Oczywiście nasz metabolizm czy procesy e, przemiany materii z wiekiem słabną, ale my możemy naszym stylem życia je modulować. Także absolutnie jest bardziej większa tendencja, to co też obserwujemy e, wśród, in, wśród innych osób, że z wiekiem się tyje, ale nie jest to zero-jedynkowe i to nie jest aspekt, nie jest aspekt, na który my sami nie mamy wpływu.
Mhm. Na zakończenie jeszcze sobie powiedzmy, są takie społeczeństwa, są takie, takie nacje, o których no, zobaczymy, że tak naprawdę te kilogramy noszą na sobie, ale są też takie nacje, społeczeństwa, kultury, że nie spotkamy tam otyłych ludzi, na przykład Koreańczyków, Japonia.
Dokładnie. Japonia.
Mhm.
Dokładnie tak.
Skąd to się bierze?
Z kultury, z kuchni.
Spójrz, spójrzmy, no tutaj Stany Zjednoczone i Japonię możemy, prawda, porównać, jak, jak, e, jak obywatele tych państw wyglądają. E, no i tutaj sposób żywienia. W Stanach mamy bardzo wysoki stopień przetworzenia żywności. Japonia jest kulturą, gdzie kuchnia jest bardzo zdrowa. Ja zawsze jako wzorzec kulinarny wskazuję właśnie kuchnię japońską. Ponadto tam też jest kultura ruchu, codziennej aktywności, gimnastyki, w telewizjach śniadaniowych mamy programy.
No właśnie, co to jest kultura ruchu?
Kultura ruchu jest to, że ludzie od, od, od zawsze, tak, od kiedy się urodzą, jest, yy, są nauczeni, że trzeba się ruszać. W telewizjach śniadaniowych mamy programy z gimnastyką, patrzą, jak rodzice się ruszają, oni przyjmują po nich wartości. Jest też kultura takiego naturalnego ruchu, spacerów, wchodzenia po schodu zamiast windą yy, i właśnie to też bardzo pozytywnie wpływa na proces redukcji masy ciała.
Także mam nadzieję, że teraz mówienie, że będziemy drugą Japonią, też w ten taki kulinarny, dietetyczny sposób jest takim marzeniem też o, o, o nas Polakach. Bardzo Pani dziękuję za rozmowę. Pani Marcelina Paszkowska była naszym dzisiaj gościem.
Bardzo dziękuję i tego też życzę.
Państwu dziękuję za, za telefony. Trzymamy kciuki, żeby Wam się udawały wszystkie diety i, i te pragnienia zrzucenia kilogramów. Zostańcie z T V P Info. Widzimy się jutro w rozmowach nocą, a teraz już najwyższa pora na panoramę dnia, która zacznie się od ruchu.